Puls biznesu do słuchania.
Gigantyczne wyceny najpopularniejszych kryptowalut, jak Bitcoin i Ethereum, przyciągają ludzi, którzy chcą w łatwy sposób zarobić duże pieniądze. O tym, czy kryptowaluty są dobre dla początkujących inwestorów, mówi Rafał Zaorski, który uczynił ze spekulacji sposób na życie i nieraz się wywrócił.
Dla mnie kryptowaluty to jest nowy dziki zachód, czy tak jak terytoria zachodnie Stanów Zjednoczonych, kiedy uzyskały niepodległość i była ekspansja dziki zachód, tak to określę. I to jest nowy kapitalistyczny albo finansowy dziki zachód. Takim dzikim zachodem, którego byłem świadkiem w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, była bańka internetowa. W tamtym czasie ludzie potrafili sprzedawać portal dla kotów, który sprzedaje zabawki dla kotów za miliard dolarów. Venture capital inwestowały w takie przedsięwzięcia, które potem były notowane na Nasdaqu. Czyli Nasdaq to była nowa ekonomia. W Polsce potem powstał New Connect, za zachodnią granicą Niemców był to Neue Markt. Bardziej dostępny rynek dla wejścia na giełdę, mniej regulacji. I teraz mamy jakby w perspektywie czasu widzę to samo, ale trochę inaczej. Czyli mamy nowy, nieregulowany rynek z mniejszymi obostrzeniami i z łatwością zrobienia jakiegoś I C O, wyprodukowania coina. Zresztą widzimy, że z ostatnich takich wariactw to coin, Keycoin powstał scam, który osiągnął kapitalizację <laughs> siedemdziesiąt milionów dolarów. Więc to jest faza przegrzania, myślę, że totalnego rynku i jeśli ktoś doszukuje się tutaj jakichś nowości, to ich nie ma, poza może technologią, ale to, co się działo dwadzieścia lat temu, powtarza się teraz w innym może kształcie, w innym środowisku stóp procentowych i układzie sił międzynarodowym, ale jest to kolejna hossa pokoleniowa i jeszcze turbo doładowana dodrukiem wynikającym z koronawirusa.
Grasz na rynku krypto?
Gram, bo spekulanci z zasady starają się grać tam, gdzie są emocje, a te emocje są tam, gdzie jest tłum, głupi tłum często i niedoświadczony, bo obecne czasy stworzyły wielu traderów, inwestorów, których bym nazwał pojęciem dzieci hossy, którzy myślę, że się łatwo, szybko rozczarują tą sytuacją na rynku, kiedy, tak jak Buffett powiedział, ale to jest stare powiedzenie, kiedy zacznie się odpływ, to zobaczymy, kto pływał nago. Teraz obecnie wszyscy zarabiają, znaczy wszyscy, no mówię w czasie przeszłym, tak, bo może się zaczęła kolejna fala spadkowa i to solidna, ale na ten obecne wzrosty no, nie ma osób, które by nie zarobiły na krypto.
Kiedy twoim zdaniem bańka pęknie na krypto?
Kiedy fryzjerzy, taksówkarze i najbardziej oporni znajomi zaczną inwestować, i miałem taki ostatnio przypadek, że Znajoma się pytała, czy zainwestować i już stwierdziłem, że jeśli ona się już pyta, to znaczy, że to już jest koniec. <laughs> Ale w kategoriach takich spekulacyjnych uważam, że jeszcze jest parę rzeczy do rozegrania, ponieważ pod tą bańkę sporo funduszy się zapakowało i nawet ten ostatni tweet Muska nie traktowałbym jako końca jakiegoś rozgrzania rynku, bo może wzrostów tak, a raczej bym się spodziewał końca wynikającego z jakiegoś grubego eventu. I ja szukałem takiego eventu, na razie nie mogę go znaleźć. Myślałem, że to będzie Coinbase, czyli overhype na wejściu giełdy kryptowalut na giełdę, ale myślę, że to będzie bardziej bliżej września i zmiana polityki Fedu i zacznie się odpływ. A może już się zaczął, bo dzisiaj mamy spadki, może to być korekta, dopiero to się okaże i tutaj mamy no, dosyć solidną korektę na altach i na Bitcoinie.
Jesteś na plusie czy na minusie w inwestycjach kryptowalutowych? A może i nie tylko kryptowalutowych.
No i to jest bardzo ciekawe, bo na dużym plusie. Bardzo duże pieniądze zarobiłem na przełomie dwa tysiące siedemnastego dwa tysiące osiemnastego roku. Potem, tak jak wszyscy wiedzą, bo sam zresztą tą informację podałem rok temu, na wydarzeniach na ropie no straciłem w ciągu jednego dnia bardzo duże pieniądze, średniocyfrowe i w tej chwili jestem no, odrobiony, można powiedzieć. I to też dzięki tej zmienności, którą mamy, wyszedłem na plus, odrobiłem wszystkie straty. Jakby to powiedział Taleb, pojawił się czarny łabędź, shit happens i trzeba iść dalej. O, tak powiem. Jestem ogólnie historycznie zarobiony bardzo mocno.
A wyciągnąłeś wnioski z ostatnich wydarzeń, gdy straciłeś pieniądze?
No wnioski są takie, żebym zrobił to samo, tak? <laughs> Jakby, bo jak tłumaczę to osobom, które nigdy nie zajmowały się rynkiem, to one myślą, że można takie sytuacje przewidzieć. Ja uważam, że takich sytuacji nie da się przewidzieć i trzeba je brać na tak przysłowiową klatę. Jeśli się spekuluje na dużym lewarze, jesteśmy wystawieni na ryzyko zdarzeń przypadkowych bądź o bardzo niskim prawdopodobieństwie. I Taleb o tym fajnie pisał, że te czarne łabędzie, wydaje nam się, że one tak rzadko powstają, ale one są nader częste i ta stabilność tego systemu, układu, w którym żyjemy, ekonomicznego jest złudna. I wniosek jest taki, no bo w mojej spekulacji staram się obstawiać zdarzenia bardziej prawdopodobne. No i w tym zdarzeniu na ropie to, co obstawiłem, byłem bardziej prawdopodobne, ale kto by pomyślał, że król Arabii Saudyjskiej ogólnie powiedzą Putinowi sayonara, tak powiem kolokwialnie, i zaczną sprzedawać ropę po dziesięć dolarów. To było wtedy niewyobrażalne i, i szkodziło im własnym interesom, czyli nie było to zachowanie racjonalne, rynki oczywiście też nie są racjonalne, jak nam się wydaje, i chcieli się odegrać, no i się odegrali. Wiadomo, teraz cena ropy jest dużo, dużo wyższa niż wtedy, także nie sądzę, że to była zła decyzja, ale po prostu trzeba się liczyć z takimi decyzjami, że można się wystawić na jakiś przypadek. Miałem taką podobną sytuację w dwa tysiące pierwszym roku na wydarzeniu, gdzie samoloty wlatywały w dwie wieże World Trade Center. I no ta sytuacja jest no, nie do przewidzenia. I przy pierwszym samolocie, który wleciał, przy pierwszych spadkach zacząłem kupować, bo uważałem, że to jest nieprawdopodobne, żeby coś więcej się wydarzyło, no ale nie przewidziałem, że tych samolotów będzie więcej. Myślę, że nikt wtedy tego nie był w stanie przewidzieć. I stratę musiałem po prostu na klatę wziąć.
Czy jest jakiś moment w życiu tradera, kiedy powinien przejść na emeryturę? Tradera, spekulanta, inwestora.
Traderzy uważają, że nie. Oni uważają, że, i ja jestem temu przeciwny, że jak już nauczysz się jakiejś magicznej metody, której oczywiście nie ma, to nagle masz jakąś magiczną przewagę i otwierasz codziennie wykres i wypłacasz pieniądze jak z bankomatu. Co jest oczywiście bzdurą totalną, bo jakakolwiek przewaga na rynku może dać ci miliardy. I teraz w takich kategoriach spekulacyjnych, bo za taką osobę się uważam, i historycznie, no trzeba zwrócić uwagę na to, że żyjemy w takiej bańce informacyjnej. My historycznie wiemy, którzy spekulanci zarobili mnóstwo pieniędzy, ale zapominamy o tych wszystkich przegranych. A historia spekulacji, tradingu, inwestowania jest pokryta truchłami, trupami, szkieletami, tym wszystkim, którym się nie udało i o których po prostu nie pamiętamy. Pamiętamy o takich, którym się nie udało, na przykład jak Livermore, bo był barwną postacią, no i książka Wspomnienia gracza giełdowego napisana przez Lefebvre'a w dwudziestym trzecim roku uwieczniła tą postać. Jednocześnie Livermore zarobił potem jeszcze większe pieniądze na spadkach, ale podam taki ciekawy przykład. Był jeden inwestor, który był w tamtych czasach określany jako przykład taki w kontrze do Livermore'a. Bo Livermore może był uwielbiany, ale był jeszcze Arthur Catten, to był taki Buffett tamtych czasów. On tylko kupował, czyli po traktacie wersalskim i jak powstała Liga Narodów, to Stany Zjednoczone przeżywały tam dziesięć lat prosperity do tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku i na tym prosperity przez dziesięć lat ten człowiek tylko i wyłącznie kupował i trzymał i holdował. I był uwielbiany przez tłumy, bo nie sprzedawał, nie cofał się, aż przyszedł dwudziesty dziewiąty rok, gdzie Livermore w dwudziestym ósmym roku razem z Baruchem zaczęli już powoli przygotowywać się na spadki, już nie trzymali pozycji, już zaczynali się odwracać. No i Andrew Catten w dwudziestym dziewiątym roku popłynął z całym swoim majątkiem do zera, nawet na minus, wylądował na śmietniku historii i nikt o nim nie pamięta, a był Buffettem tamtych czasów. Livermore znowu zarobił sto milionów dolarów, potem oczywiście stracił i strzelił sobie w łeb. I teraz dlaczego o tym mówię? No bo jakbyśmy przenieśli się do dwudziestego ósmego roku, to wbrew temu, co wiemy o historii i o tych słynnych spekulantach, to Andrew Catten był najgorętszym nazwiskiem w tamtych czasach. Miał bardzo dużo fanów, był jednym z najlepszych inwestorów i wszystko, co mówił, się sprawdzało. No i jedno wydarzenie, krach w dwudziestym dziewiątym zabrał mu wszystko i spowodował, że zniknął z kart historii, tak jakby go nie było. I to pokazuje, że w spekulacji ważne jest, żeby odejść od stolika w odpowiednim momencie, kiedy Kiedy ma się jeszcze pieniądze. I tak samo jest w pokerze i w wszystkich grach konkurencyjnych, w którym im dłużej zostajesz w grze, a jesteś wygranym kasyno, bądź przypadek, bądź w długim terminie prawdopodobieństwo, statystyka może ci te pieniądze odebrać. I to jest jedna z idei takiej spekulacji na bardzo wysokim lewarze, którą ja uprawiam, że ważne jest, żeby w kolejnym rekordzie po prostu zgarnąć pieniądze i odejść od stołu i po prostu odpocząć. Bo jeśli cały czas spekulujemy, tak jak poruszaliśmy ten temat przed chwilą, to wystawiamy się po prostu na statystykę, na to, że ta karma wróci i nam zabierze te pieniądze, bo rynki się zmieniają, one nie są homogeniczne, one nie są też takie same w czasie, czyli nie dość, że się obrót zmienia, zainteresowanie tymi rynkami i zmienność, to też otoczenie. Jeszcze pamiętamy sytuację sprzed pięciu lat, kiedy rynki były w jakimś tam marazmie, tak, i były stymulowane przez kolejne programy Q E, a teraz rynki są rozgrzane do czerwoności.
Więc tak już na koniec, to kiedy ty odejdziesz od stołu?
No właśnie i jeśli ktoś myśli, że dla mnie to jest gra o pieniądze, no to się myli. To jakby pieniądze nie mają już takiego znaczenia, ponieważ jeśli człowiek wie, jak już je zarobić, a pieniądze zarabiałem też w biznesie, to wyzwaniem nie są same pieniądze, ale posiadanie na przykład racji na rynku, czyli antycypowanie tej przyszłości. O wiele bardziej dla mnie satysfakcjonujące było to, że przez półtora roku mówiłem o shortach na C D Projekcie w punkt w momencie debiutu Cyberpunka. Następnie po półtorej roku to zrealizowałem w punkt i po sześciu dniach zamknąłem zysk czterysta osiemnaście na dwieście pięćdziesiąt, niż sama kasa wynikająca z tego. Sam fakt, że przez półtorej roku spekulant jest określany jako idiota, że C D Projekt rośnie, że nie będzie miał racji, że straci wszystkie pieniądze, a na końcu po wszystkim słyszę tylko ciszę i nie ma tych wszystkich adwersarzy i, i czuję po prostu, że wygrałem pod takim kątem. Mam satysfakcję z tego, że przewidziałem dobrze sytuację i to wynika też z doświadczenia i to jest największa nagroda. A jeszcze zrobić to, bo ludzie mówią, że jestem takim trochę narcyzem albo showmanem, nie ma nic lepszego i bardziej satysfakcjonującego, żeby to przewidzieć w świetle reflektorów. I to też jest duże ryzyko, bo w momencie, kiedy się mylę, wystawiam się na bardzo dużą krytykę. Znaczy nie dziwię się, także z tym się liczę. I dlatego tutaj jest większa, o wiele większa satysfakcja niż samych zarabiania pieniędzy. Pieniądze są efektem wtórnym podjętych decyzji i tak to powinno wyglądać.
Naszym ostatnim rozmówcą był Rafał Zaorski, znany inwestor oraz założyciel i prezes Fundacji T J S. Dziękuję.